Dziś kilka ćwiczeń z miotłą. Miotłę chyba każdy w domu posiada. Oprócz tego, że służy do zamiatania, my ją wykorzystamy do ćwiczeń. Najpierw w takiej pozycji. Raz jedno kolanko dotyka kija, raz drugie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To samo zrobimy w biegu, czyli tak zwany skip A. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kolanko mamy. Teraz będziemy na zewnątrz. Pięta i miotła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I tak samo jak poprzednie, do biegu przechodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, było już środek. Z zewnątrz to teraz środek, przeciwna ręka do nogi, wewnętrzna część stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I to samo robimy w biegu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok, to teraz zrobimy kolano w jedną, a tu w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I to samo pod skokiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dwa ćwiczenia na uda. Z góry będziemy ciągnąć w dół miotłę. Jedna noga z przodu, taki wykrok, taki druga z tyłu i kolanko razem z kijem do siebie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga to samo, góra i druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, jeszcze w bok. Wyprostowani i przechodzimy do przysiadu na dwie równe nogi. Obciążenie. 2, 3, 4, 5. Druga strona zrobimy 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I jeszcze raz jedna, raz druga, 6 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Kolejne ćwiczenie, tym razem ręce będą pracowały. Robimy kółeczka do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To samo, tylko odwracamy kierunek do siebie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I wiosłujemy. Najpierw tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A teraz odwracamy kierunek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok. Z klatki do góry i za głowę. Raz, na barki, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. Ok. Jeszcze z przodu kij, miotła i będziemy robić skręty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok. Teraz na refleks, czyli szybkość reakcji, podrzucamy kij od miotły na tej dłoniowej stronie dłoni naszych rąk i łapiemy nachwytem. I znowu podchwyt i nachwyt. Zmiana. I tak 10 razy. 4, 5, 6, 7, 8, sorry, 9, 10. Ok, teraz miotła na podłodze. Też na szybkość reakcji puszcza jedna ręka, łapie druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I teraz kij z jednej ręki do drugiej. Z jednej do drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok, znowu w tej pozycji i robimy skręty. Raz w jedną stronę, raz w drugą. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Najpierw prawo i zostaniemy w skręcie do 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To samo druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz zrobimy opad tułowia.
I przeciwny koniec miotły do przeciwnej nogi. Raz z jedną stronę skręt do skłon, raz drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. I zostańmy w dole, nogi wyprostowane, wytrzymać do 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra. Teraz oprzyjmy się, rozciągniemy trochę kręgosłup i do 10 wytrzymać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To samo w skręcie. Złapiemy z jednej strony i wytrzymać tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To samo druga strona, wytrzymać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, jeszcze trochę izometrycznych. Czyli łapiemy jak najszerzej miotłę i tak byśmy chcieli zbliżyć ręce do siebie. Tak, mocno trzymać, żeby się nie przesuwało i do 10 do siebie ściskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tak byśmy chcieli rozerwać miotłę, to samo na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, i teraz trzy kółeczka obszernie, skłon w przód, w bok, w tył. Trzy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy i trzy w drugą. Raz, dwa i trzy. Dobra, teraz do boku i wytrzymać do 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. W drugą stronę wytrzymać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz jeszcze zrobimy ósemki między nogami. O właśnie tak, miotła. Łapiemy. Tak. I jeszcze zmienić kierunek, odwrotnie. 4 wystarczą. Ok. A teraz sobie trochę poskaczymy i zrobimy koordynację miotła już na podłodze. I przechód, tylko żeby nie złamać, nie nadepnąć na kij, przechodzimy nad miotłą 10 razy tam i z powrotem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Można zmienić kolejność, jak zaczynaliśmy prawą, to teraz lewą, a to żebyście wiedzieli, już nie będę pokazywał. Jedna noga z przodu i nożycami, tak żeby nie dotknąć miotły. Miotły zmiana nóg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok.
Zwykłe podskoki obunóż nad miotłą i z powrotem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, teraz bokiem i odstawny. Szybciutko 10 razy. Jedna noga tam i z powrotem. To samo z drugiej strony przechodzimy, druga noga tam i z powrotem. Ok. Podskok i łączymy nogi, tak jakbyśmy chcieli klasnąć stopami. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Obydwie nogi bokiem. Do kija i tam i z powrotem bokiem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. Dziękuję.